Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj w sobotę przygotujemy curry z krewetkami. Danie dla diabetyków, dla cukrzyków o niskim współczynniku IG. Produkty potrzebne do przygotowania tego dania, oczywiście to, co znalazłem w lodówce u siebie, to jest tak samo jak u Was będzie. Możecie zastępować te produkty, ale ja mam awokado, imbir, cebulę, czosnek, bakłażan, cukinia, papryczka chili, oczywiście krewetki, bo zawsze mamy zabezpieczenie z krewetkami i przyprawy kolendra mielona, kumin, mleko kokosowe, mleko kokosowe light, bo ma o wiele mniej cukru zawiera, sól i pieprz. Zanim zaczniemy, chciałem Wam pokazać, jak wyczyścić krewetkę, co z nią zrobić i jak kupujecie. Jeżeli kupujecie krewetkę, kupujcie szare krewetki. Tak jak moim studentom uczę zawsze na zajęciach, że nie kupujemy czerwone, kupujemy szare, mrożone krewetki. Najlepiej z pancerzykami. Jeżeli smażycie tylko na maśle z czosnkiem, chcecie tylko pomoczyć sobie w tym chlebek, to zostawcie sobie kawałek ogonka, bo ten ogonek, ten skorupka daje największy smak krewetki, nie samo mięso. Samo mięso jest bardzo delikatne, praktycznie smaku żadnego nie ma. Żeby obrać krewetkę, musimy cały ten pancerzyk zdjąć z niej. Patrzymy u góry na grzbiecie, czy nie ma żadnego jelita, czyli przewodu pokarmowego, który ewentualnie wyciągamy i odrzucamy na bok. Skorupek ja nigdy nie wyrzucam. Ze skorupek bardzo często robię sobie buliony później pod dalszą pracę. Na moich warsztatach też uczę. Trafiła mi się też krewetka jedna, która nie jest nacięta i chciałem Wam pokazać metodę, jak widelcem bardzo łatwo jest zdjąć, przeciąć zamiast nożem krewetkę. Wystarczy ząbek włożyć, zdjąć skorupkę i teraz bardzo łatwo widać. O, zobaczcie. Tu jest przewód pokarmowy. To jest to, czego się chcemy pozbyć z krewetki. Nie trzeba było noża używać, wystarczyło tylko widelcem złapać jeden ząbek widelca i przeciągnąć. To jest to, czego nie chcemy, tego się pozbywamy. I tak wyczyszczoną krewetkę możemy obsmażać. Ok? Można też kupić właśnie nacięte krewetki, tak jak ja mam. Większość tych krewetek już jest ponacinanych, wyczyszczonych, ale zawsze warto przy czyszczeniu jeszcze sprawdzić, czy niczego, o, tak jak w tym przypadku, czy niczego nie zostawi. Okay. Czyli mamy krewetki obrane. Pancerze, tak jak mówiłem wcześniej, zostawiam, nie wyrzucam tego, bo największy smak jest tutaj. Wystarczy do garnka nalać oliwę, wrzucić ten pancerze, przesmażyć, dodać oczywiście w całą włoszczyznę białe wino, anyżu, szafranu, podlać to wodą, zagotować, gotować 30 minut i uzyskacie świetny bulion esencjonalny. Przecedzić go, poporcjować woreczki na lód Tak, żeby powstały nam kostki bulionu, zamrozić. Jak będziecie robić jakikolwiek risotto, makaron z owocami morza, zupę rybną, wtedy wykorzystujemy tak zwany bisk, czyli coś, co nam zostaje z krewetek. Ja to przygotuję później. Zaczniemy od imbiru. Tak jak już wcześniej pokazywałem, imbir najłatwiej jest obrać łyżeczką. Dzisiaj będzie obiad na bogato. Jeżeli chcecie, możecie zamiast krewetek użyć kurczaka, kawałki wieprzowiny, wszystko co macie, tylko będziecie musieli dłużej smażyć. My będziemy krewetki smażyć bardzo krótko, dlatego żeby one nie stwardniały. Kroimy najpierw imbir w plastry. O, Spooner już słyszy, że kroję. Już jest pierwszy, słucham Cię. Kroimy bardzo drobno. Tak jest. I do miseczki z powrotem. Drugi kolejności cebula. Cebulę może albo w piórka, albo w kostkę, jak to lubi. Ja kroję w piórka. Ok. To chcesz cebulę. Dobra. Czosnek. Zanim obieram, zawsze delikatnie miażdżę na blacie. Wtedy nożem, wtedy on delikatnie, bez problemu wychodzi. Tak. Dobra. Końcówkę odcinamy. Ściekamy w plasterki. Ok. Do miseczki. Czyli jeżeli lubicie bardzo pikantne potrawy, to użyjcie razem z pestkami. Wtedy pestki, które są w środku, zawierają kapsaicynę, coś, co jest odpowiedzialne za pikantność. No a dzisiaj myślę, że na pikantną mocno nie pójdziemy. Zostawimy samą papryczkę chili. Pamiętajcie, po siekaniu chili bardzo ważne umyć nóż i ręce, żeby ktoś się nie przetarł twarzy czasami. Dobra, cukinia, oczywiście wcześniej umyta. Kroimy sobie w kostkę. Te warzywa będą smażone bardzo szybko. To jest dość szybkie danie. To tak jak u mnie w domu, my nie lubimy czekać, nie lubimy gotować. Na przykład jak teściowa z dołu przychodzi i mówi, nie, że ona już po 2 godzinach ma obiad gotowy. Mi to zajmuje dosłownie 10-15 minut, bo takie potrawy szykuję i szukam, żeby mi nie zajmowały tyle czasu. Ma być szybko, sprawnie. Bakłażan też w kostkę.
Pewnie padnie pytanie, czy bakłażan solić. Ja nie solę bakłażana, jeżeli chodzi o curry, o tajską kuchnię. Nie widzę potrzeby. Jeżeli chciałbym robić cały plastry bakłażana nadziewane albo do musaki, czy do innych potraw, wtedy tak, wtedy bym posolił, żeby się pozbyć jej goryczy. Ale do curry, do dania jednogarnkowego myślę, że to nie trzeba. Ok. Zostaje nam tylko posiekać awokado i zaczynamy nasze smażenie. Puncho. Bakłażana nie dam ci surowego. Awokado. Żeby pokroić w kostkę awokado, najpierw w środku nakrawamy w paski, kwadraciki, poprzek wzdłuż. Bierzemy łyżkę czy łyżeczkę i wyciągamy sobie awokado. Pamiętajcie, żeby awokado też było miękkie, żeby nie używać twardych awokado, nie leżało, dobra? Ok. Czyli nasze składniki mamy gotowe. Możemy zaczynać smażyć. Zaczynamy oczywiście od imbiru, chili i czosnku. Chodźcie. Olej ryżowy. Olej ryżowy, tak jak ostatnio już wspominałem, to jest mój ulubiony tłuszcz, na którym ja smażę. Ma wysoką temperaturę spalania i jest bezwonny, bezzapachowy. Grzejemy. Zanim wrzucimy cokolwiek, musimy zagrzać patelnię. Ważne, żeby nie wrzucać na zimną patelnię, bo wtedy będzie siąkła tłuszcz. Chyba że chcę uzyskać mocniejszy smak czosnku, chili i imbiru, mogę wrzucić na zimny tłuszcz, poczekać, aż zacznie skwierczeć, o wtedy ten tłuszcz przejmie cały smak. Wyciągnę sobie tylko coś do mieszania. Ok. Czekamy, aż się zagrzeje. I będziemy po kolei dodawać imbir. Tak, czosnek, chili. Tak. Chwilę czekamy. Niech te przyprawy, te chili, imbir i czosnek oddadzą swój smak do oleju. I za chwileczkę wrzucimy krewetki. Krewetki potrzebują dosłownie 2 do 3 minut smażenia, nie dłużej. Jeżeli będziecie je smażyć, dusić za długo, one stwardnieją. Tutaj działamy bardzo szybko. Dodamy krewetki, moment przesmażymy, dodajemy nasze warzywa, chwilę przesmażamy, zalewamy mlekiem kokosowym, dodajemy przyprawy i praktycznie w ciągu 5-6 minut mamy nasze danie gotowe. Ok. Dodaję krewetki.
Także ja używam dość dużo krewetek. Okay. Dobra. Zobaczcie, z szarych zaczynają się robić czerwone. Pod wpływem temperatury białko się zaczyna ścinać. One się zaczynają zwijać elegancko. Zostawiamy je dosłownie na 2 minutki i zaraz będziemy dodawać nasze warzywa, dobra? O! Już ładnie pachnie. Ok. Dodajemy teraz cebulę. Bakłażana. W pierwszej kolejności trafia tutaj bakłażan, bo jest twardszy. Potrzebuję chwili, żeby się trochę dłużej przesmażył. Dobra. Bakłażan, przypominam, nie soliłem go. Wystarczy tylko pokroić w kostkę, on złapie te wszystkie smaki, nie odda nam goryczy. Chwilę dosłownie przesmażamy. Jeszcze podkręcam ogień wyżej na maksa, bo im potrzebujemy bardzo wysokiej temperatury, żeby bardzo szybko to smażyć. To nie może się dusić. Nie bójcie się smażenia. Najczęstszym błędem, jaki widzę u mnie u studentów, jest to, że bardzo często jak wrzucą coś na patelnię, zaraz ściszają temperaturę. Nie, niech spokojnie to się smaży. To, co słyszycie, ten odgłos, to jest odgłos smażenia. I taki odgłos ma nam towarzyszyć cały czas przebywania w tym daniu, dobra? Tak. Teraz już awokado, cukinia. Tak samo przy gotowaniu dla diabetyków bardzo ważne jest, żeby warzywa, składniki zostawiać jak najbardziej surowe. Im mniej obrobione, mniej ugotowane, mają o wiele niższy współczynnik IG, który jest bardzo ważny przy tej diecie. Oczywiście każde danie trzeba sobie wyliczyć samemu. Musicie pamiętać, co zjedliście na śniadanie, o regularnym czasie jedzenia, żeby te posiłki były zawsze w tym samym czasie. Wiem, że to jest troszeczkę problem w dzisiejszych czasach, w tej gonitwie za pieniędzmi, ale teraz akurat macie 2 tygodnie czasu na to, żeby unormować swoje jedzenie, wrócić do prawidłowej diety i zapanować nad tym wszystkim. Zobaczcie, krewetki się ładnie zwinęły. Teraz dodajemy przyprawy. Kolendra mielona. O, patelnia mi zaczyna tańczyć ładnie. Kumin mielony. Nie kminek, to jest kumin, żeby nie mylić.
Mleko kokosowe light, jest też taka odmiana, są dwa mleka kokosowe, które możecie kupić. To jest bardzo jasnym niebieskie opakowanie, pisze na nim light do środka. Słuchajcie, curry to też jest potrawa, bo wszyscy będą kojarzyć curry, że musimy dodać przyprawę curry. Przyprawa curry to jest mieszanka, ona jest robiona różne przyprawy są w różnych częściach Indii dodawane i różnie komponowane. Każda gospodyni domowa komponuje je inaczej. My używając przypraw kuminu, kolendry, chili, imbiru, jest to już podstawa curry, jest to daniem. Chciałbym jeszcze szybciutko powiedzieć Wam o krewetkach. Jeżeli kupujecie krewetki szare, pamiętajcie, że z tyłu na opakowaniu jest napisane na przykład krewetka 16 łamane przez 20 albo 31 łamane przez 40, albo większy rozmiar, albo 6 łamane przez 8. Co to znaczy? To znaczy, że w kilogramie krewetki w paczce znajdziecie od 16 do 20 sztuk, jeżeli jest 16 łamane przez 20. Jeżeli jest napisane 31 przez 40, czyli znajdziecie od 31 do 40 sztuk. Jeżeli by się zdarzyło tak, że kupiliście czerwone krewetki gotowane, chociaż jest odmiana portugalskich czerwonych surowych, ale kupiliście gotowane krewetki czerwone parzone już, dodajemy je dopiero do dania na sam koniec. One już są obgotowane, już termicznie obrabiane. Jeżeli dacie je na początku, tak jak my przygotowaliśmy, to daję wam głowę uciąć, że będą twarde. W takim przypadku szykujecie całe warzywa, całą potrawę, a na samym końcu dajecie tylko krewetki. Dobra, zobaczcie, moje danie zaraz będzie gotowe. Dosłownie potrzebuję jeszcze 3-4 minutki i będzie koniec. Wystarczy teraz doprawić. Damy trochę soli, pieprzu świeżo mielonego. Ja jeszcze sięgnę po cytrynę. Odrobina soku z cytryny. Zawsze używajcie drugiej ręki, żeby pestki nie wpadły do środka. Okay. Możecie zobaczyć po kolorze tego mleka kokosowego, że ono nie jest takie białe jak zwykle tłuste mleko. Jest o wiele bardziej delikatniejsze. Przyprawy też robią swoje. Jeżeli macie świeżą pietruszkę albo świeżą kolendrę w ogródku, chociaż jeszcze jest za wcześnie na nią, śmiało świeże zioła też tu się przydadzą, też je można dorzucać. My niestety ich nie mamy. Musimy się zadowolić samymi ziołami suszonymi i mielonymi. Dobra. Dobra, zostało mi sprawdzić tylko w smaku.
O, super. Super. Nasze danie jest gotowe. Zobaczcie, mleczko zgęstniało. Warzywa wchłonęły. Bakłażan już jest miękki. Cukinia ciągle jeszcze jest al dente. Cebula też jest al dente i to jest to, o co nam chodzi w gotowaniu dla diabetyków. Im mniej rozgotowane warzywa, tym dla Was jest lepiej i zdrowiej. To, jak zaserwujemy to danie, zobaczycie na naszej fotorelacji wieczorem na Facebooku. Piszcie kolejne komentarze. Jutro dzień pizzy. A dlaczego? Dlatego będę chciał wciągnąć moją córkę, która obecnie jest na koronoferiach i staram się ją wyciągnąć z tego pokoju jutro i jutro z nią przygotować pizzę. Pizzę też na mące pszennej, nie będziemy kombinować, nie będziemy mieszać różnych mąk. Dam wam przepis na taki i taką pizzę, ale zrobimy prostą pizzę, czyli też danie biednych. Można dać wszystko, co znajdziecie w lodówce, na nią zapiec, a trochę wyciągnąć te dzieciaki z pokoi, od komputerów oderwać i żeby z nim nami pogotowało. Pamiętajcie, siedźcie w domu jak najdłużej, zostań w domu i gotuj. Śledźcie nasz kanał na Facebooku. Jeżeli jesteście zadowoleni z filmików, proszę subskrybujcie. My tych filmików będziemy pokazywać i nagrywać coraz więcej, no bo myślę, że trochę ten czas się przedłuży. Myjcie ręce i trzymajcie się mocno.